Podglądamy. No na pewno walkout nas czeka, ale czy będzie jakiś kolorowo fajny? No nie, no dajcie spokój z takim walkoutem. To jest Eden Hazard w zwykłej wersji, no dajcie spokój. No dobrze, zobaczymy, czy to jest prezent, czy to jest chłam. Co E A da? Czy daje pustą kopertę? Nie wiem, na wesele czy na chrzciny daje pustą kopertę? Czy da coś w środku konkretnego? Let's go. No jest walkout, ale to nie wiadomo jeszcze nic. No kuźwa. Serio, żadna specjalna karta. Fabinho? Ja pier... O ja pier... Serio? Z tych pików za zadania z ligi weekendowej najlepszy, najlepsze było Benzema. Najlepszy był Benzema ostatnio w zeszłym tygodniu, w którejś z tych pików sześć i żeśmy otwierali. No i był Benzema. Nie? Co będzie teraz? Zobaczymy. Pożyjemy. Ja pierdaczek. Szrut, szrut i szrut. No na przepałę. Bierzemy overall. Bierzemy overall Hummersa. Sabitzer, on jest grywalny, no ale tylko, to, tylko wiesz, już, już go grywałem. No i dobra, trzy paczki z podglądem, no ta jest najbardziej ciekawa, ale my zaczniemy od tych słabszych. Mamy tu końce ewentualnie do kupienia paczki. Wow, zaczynamy walkoutem. jeden jeden. Zaczynamy walkoucikiem L O, L O dwa, to jest paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. A, no wiadomki. Tych paczek to nic nie leci, Katanakara. Dobra. Pyk. Tam był Eden Hazard, nie? Więc to totalny bezsens. I jakiś kolor, to to nie jest. O Jezus Maria. Ta psoba przyszłe gwiazdy. Dobra karta, ale pewnie gówno warta. Tyle w temacie. Tyle w temacie trafiania fajnych kart z tych poglądów, nie? Pyk, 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 otwieram ją. Paka Ultimate. To sa- no i patrzcie, nie ma nawet kolorku z eventu, nie? A, Fabinho był, no ja pierdzielę. No serio? Dzięki za follow. To się w głowie nie mieści. To taki prezent E A daje, wiecie? To tak jakbyś poszedł, nie wiem, na wesele i dał pustą kopertę, jak mówię. Pustą kopertę pan na, na... No ja pierdzielę.
Trzymcie kciuki i lecimy. Dawać, dawać jej, dawać, dawać! Ja pi- No to jest gorsze niż ten chu... Fuu. Takiego gówna to się nie spodziewałem, totalnie. Ale to zrobię tak. Z dedykacją, bo będzie też to na YouTubie. Pozdrawiam wszystkich moich aktywnych komentatorów na YouTubie. E, Dave'a. Dave komentuje. Kto tam jeszcze? Unit Some Water, Kisiana, często, Dearo. Ktoś, kto tam jeszcze? Kogo bym tutaj, kogo bym, żebym tu nikogo nie ominął. To może w następnym będzie. Także tutaj będą pozdrówki takie wycięte w tym filmie. Pozdrawiam jeszcze raz. Pójdź, pójdź, pójdź. Ja. Ale dramat. Nie, nie rób, nie, to się nie opłaca robić. To lepiej to przepalić na te osiemdziesiąt pięć plus, nie? Nie róbcie tego. Dla tych, co zostali. No nie, to jest po prostu bezsensowne, co teraz zrobiłem. No ale jest paczuszka. Jest kontencik, jest paczuszka. Kapa. Kapa, kapa, kapa. Nic, spoko, szybko, bez rozczulania się. Cześć, U K P L, witam, witam. Nie, już kończę powoli. Ej. Ej. Nandes. Nie. Nawet mi... Bo trzeba byłoby jeszcze jakoś osiemdziesiąt pięć plus zrobić. Wreszcie coś sypnie? No nie sypnie, co to jest Coman? Co to jest Coman? Trzy gwiazdki słabszej nogi? To jego kartę Futties można by zrobić i jest git. Co to jest Coman? Ach. Ja pierdzielę. Teraz widzisz kolejne dwa piki. Wczoraj były nagrane późniejszym wieczorem jako materiał dedykowany na TikToka, ale oczywiście dorzucam je tutaj. Jeśli mnie obserwujesz na TikToku, no to już wiesz, co tutaj wypadło. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to cię zachęcam. W opisie będzie jak zawsze link do mojego profilu na TikToku, a dzieją się tam niesamowite dymy. Ja ci dziękuję za to, że dotarłeś do tego punktu tego filmu. Myślę, że było fajnie. Jutro pojawi się kolejny film z wszystkimi moimi paczkami osiemdziesiąt pięć plus zrobionymi w tym weekend. Jutro oczywiście live'ik o dziewiętnastej Boży. No i co? Łapeka, subek, bo subków przybyło w ten weekend bardzo dużo. Jeszcze w piątek było poniżej stu, mi się wydaje. A tutaj już mamy stu dwudziestu pięciu widzów. Za to wam dziękuję. Dziękuję za te łapeczki, dziękuję za aktywność pod filmami. No i co? No i proszę o więcej, proszę o więcej, bo kręcimy coraz lepsze liczby tutaj na wszystkich tych moich kanałach, na wszystkich frontach walczymy. A co z pikami? Piki nie najgorsze, Blue Davis, a teraz De Jong to naprawdę bardzo fajne i przyzwoite karty, bo bywało dużo, dużo gorzej. Zbijam piątkę i życzę wszystkiego dobrego. Hej!